Witam serdecznie Państwa w kolejnym odcinku w dniu 3 marca 2025 roku, godzina 17 minut 20. Tak więc witajcie na moim kanale Nie Palę, bo Inwestuję. A więc dzisiaj kolejny odcinek. No chyba dzisiaj nagrałem już tam jakiś odcinek i stwierdziłem, że dzisiaj będziemy coś znów nagrywać. No jest wolniejszy czas, bo w poniedziałki mam zawsze wolne, więc postanowiłem, że coś dla Państwa nagram. Tak więc serdecznie zapraszam do oglądania wszystkich moich tutaj perypetii inwestycyjnych i tych, które dla Państwa tutaj pokazuję. I pamiętajcie o disclaimerze, że nie jestem żadnym ani radcą, ani doradcą finansowym, ani też analitykiem giełdowym. Witam Was na kanale Wróżbita Boguś, który dla Państwa będzie wróżył z kury. I proszę pamiętać, że będę wróżył z kuli i też proszę pamiętać, że nie biorę odpowiedzialności za Wasze głupotki inwestycyjne, bo ja sam nawet nie wiem, jak te moje inwestycje się potoczą, czy czasem nie dostanę długiego nosa i nie będę nim pisał jak Morawiecki po podłodze, wkurwiony, że po prostu no, kupiłem tak, jak kupiłem i chuj z tego mi wyszło. Nic nie wiadomo, jak to będzie. A najlepiej to jak będzie, jak ksiądz chodzi po kolędzie, <laughs> moje słynne powiedzenie. Więc pamiętajcie, że żebyście też subskrybowali ten kanał, będzie mi fajnie i będę zaskoczony, jeżeli wreszcie te 800 subów skoczy, bo tam ktoś widzę dzisiaj na kanale napisał, że życzy, żeby mi 800 subów skoczyło. Nie wiem, prędzej może mi włosy urosną dzisiaj jakieś ze 4 na głowie, niż dobijemy do tych 800 subskrybentów, ale słuchajcie, no wszystko jest możliwe, wszystko w Państwa rękach, jakby co nie mówić, no to no bym chciał, chciałabym, chciała i bym mógł se śpiewać, no ja bym chciała te 800 subów, ale czy ktoś mi da? Ja bym chciała. A więc tak to wygląda, więc pamiętajcie też o wsparciu tego kanału i przez Suppi jest Patronite Suppi, czyli kto mnie wspiera na Suppi, na Patronite, też ode mnie tam dostanie pewne prezenciki. A więc to jeżeli ktoś wesprze chociaż za 50 zł, to ode mnie ma taki główny prezent. Za banana to ja serdecznie dziękuję, miło, ale jak ktoś mi dwa razy na banana mnie wesprze, to też dostanie ode mnie prezencik. I jest możliwość też i wsparcia od serca. Tutaj tak samo dla Państwa też coś tam głębszego poleci. A więc pamiętajcie o tym, że zawsze coś dla Państwa tam jakiś prezencik mam. A jeśli mowa jest o prezenciku, no to zobaczcie, macie ode mnie taki prezent. A więc mój prezent jest otrzymanie zaproszenia na Discord. Ja wiem, że Discord to wszędzie jest, no wszędzie możecie chodzić, tak? Ale mój jest specjalny Discord. To jest specjalny Discord, po prostu Ja Cię od razu zapraszam nie do poczekalni mojego Discorda, ale bezpośrednio dostaniesz udostępniony mój pełny, pełny Discord, gdzie będziesz mieć wgląd na to, co tam jest publikowane, o czym mówimy, o czym debatujemy. Słuchajcie, ostatnio było, mieliśmy debatę na temat tego Trumpa. Słuchajcie, ja nie zdążyłem czytać, chyba ze 300 postów zostało napisane no, w ciągu 2 godzin. No więc no, ten Discord się rozrasta do takich fajnych potęgi, że no, mam nadzieję, że firma nadąży ta i nie będzie ukrócać zasięgu na tym Discordzie. Więc cieszę się bardzo, że przybywacie. I jeżeli ktoś z Państwa chce być na tym Discordzie, sobie zająć dobre miejsce jak w kinie, w poczekalni, to zapraszam do poczekalni. Sobie wejdziesz, tam jest link podany na moim, mówię, kanale YouTube, wejdziesz poprzez ten link. Ja Cię po prostu tutaj zaproszę do poczekalni. Tam nie wychodź, bo nic nie widzisz, ale ja Cię tam zaczepię Cię do poczekalni. I w tej mojej poczekalni w Discordzie będziesz miał przypisany numerek i se tam siedź z miesiąc czy tam dwa, zobaczymy. No i w końcu jak się zdecydujesz, tak, że chcesz należeć do naszego teamu, więc jak mi tam mówię, będziesz wesprzeć na kanale YouTube poprzez moje supi, to otrzymasz po prostu zaproszenie do tego mojego Discorda Nie Palę i Inwestuję, a poczekalnia po prostu będzie już dla Ciebie niewidoczna, będzie wykasowana i pod ten numerek prawdopodobnie nowa osoba dostanie ten numerek twój, <laughs> nie wiem jaki tam dostaniesz, czy 15, czy 20, czy 30 numerek poczekalni. No to trudno mi powiedzieć, ale pamiętaj o jednym, że no wiecznie nie będziesz w tej poczekalni siedział, może z miesiąc. To tak samo jak do kina pójdziesz i będziesz tam siedział, no dokąd to będziesz siedział? No przyjdzie wreszcie portier, cię wypierdoli po schodach z kina i powie wypierdalaj dziadu, to nie jest noclegownia i będziesz musiał wyjść, tak? Więc tak samo i w tym wypadku przyjdzie taki czas, że no nie wiem, może 30, może 60 dni, jak mi się tam, zależy jak mi jebnie, tak? <laughs> I to cię wyproszę też, no i tyle, no bo jeżeli nie chcesz być w tej grupie mojej Discordowej, nie chcesz no, mnie wesprzeć no, na tego hamburgera i Coca-Colę raz do roku, no to w czym problem? No to nie widzę problemu, ty nie widzisz problemu, ja nie widzę z twoim nickiem problemu, więc ten nick będzie po prostu zablokowany, bo ja nie mam zamiaru bawić się jak z dziećmi, że ktoś dzisiaj wchodzi, za 5 dni wychodzi, znów za 7 dni znów wchodzi. Nie, nie, po prostu raz wchodzisz, decydujesz się w poczekalni, czy chcesz należeć do grupy, nie chcesz należeć do grupy, trudno. A nawet jak wychodzisz sam, bo uciekasz, bo nie ci się nie podoba, nie ma problemu, bo ja i tak tego nicka, ślad nick twój zostaje na Discordzie i ja tam sobie go blokuję i drugi raz możesz mieć smoknąć, nie powiem gdzie, no bo po prostu nie ma takiej możliwości. Pierwsza decyzja jest najbardziej właściwa. Jeżeli stwierdzisz, nie chcę tutaj być, to nie bądź, tak.
I tak jest. I to jest najważniejsze. A jak mówię, chcesz tutaj być, to wchodzisz, poczekalnię, przemyślisz ze 2 dni i już jesteś z nami. A jak wchodzisz do poczekalni i mimo tego twierdzisz, że nie chcesz tutaj być, to jest jakieś, mówię, hała, jakieś oszustwo, no to nie wchodź tu w ogóle. No po co robotę mi dajesz dodatkową, że muszę cię tutaj do poczekalni się zapraszać, a później muszę cię banować w twój nick. No do czego mi to potrzebne? Do niczego mi to nie jest potrzebne. A więc w taki sposób, no idziemy dzisiaj i będziemy no, mówić o pewnej firmie, więc akcyjnej. No to proszę bardzo, idziemy. Co tu dzisiaj będziemy mówić? A więc, szanowni państwo, jest taka firma MILISYSTEM. Zobaczcie, jakie tu są kurna ogierki. Widzisz, jeden, drugi, trzeci. A więc MILISYSTEM, szanowni państwo, jest to taka firma polska, no coś związana z obronnością, tak? Dzisiaj jest na topie obronność, powoli zaczynamy wchodzić w ten etap postrachu Trumpa. Trump zaczął wystraszył tych wszystkich dzieci unijnych. Te wszystkie dzieci z piaskownicy wyskoczyły razem, no, zaczęły dyskutować, bo chcą kupić wspólnie zabawki swoje nowe. No i wreszcie dobrze, bo do tej pory to tylko zabawki nim kupowała Ameryka do zabawy w piasku i co chwila nowe zabawki, co się zniszczyły, to dostawały nowe zabawki, aż się kurwa wkurwili się ci Amerykanie, no ile to można cały czas tylko swoje zabawki nim dawać w piaskownicy, to zabawa, do zabawy, a niech se kupią też, kurwa, no i zrobili na jakąś podpuchę, coś ala pic na wodę, tak to się mówi, no jakaś gruba akcja, szyta grubymi niciami. Nie wiem, czy pan Żołęski, no to w tym był, nie wiem, w tym teatrzyku brał udział, bo już wiedział, czy nie wiedział, nie wiem. No, z niego dobry jest artysta, a może i faktycznie to było tak zrobione, nie wiem, jak było to zrobione. No ale tak czy siak, no to wszystko chyba pomogło, <laughs> że dzieci z piaskownicy z Europy ruszyły razem się spotkać i okazuje się, że dzieci z piaskownicy no, zamierzają kupować chyba jakieś swoje zabawki, albo swoje będą produkować. I więc jak będą produkować te swoje zabawki, to szanowni państwo, no wychodzi na to, że wszystkie spółki no, związane no, z obronnością będą szły ku górze, więc szukajmy, szukajmy teraz wszystkie spółki z obronności, z obrony cywilnej, jakiejkolwiek technicznej, związane z satelitarnymi jakimiś tam naprowadzaniami. Wszystko, co związane z obronnością, co się przyda do obronności, to po prostu wchodzimy. A te wszystkie IT, i i3, te wszystkie te Trumpa, te Google Chromes, te wszystkie jakieś tam, nie wiem, te Facebooki, GPT-pi, srapi, to człowieku idzie w odstawkę już, to jest gówno warte. Dzisiaj mówię, wszyscy ruszamy, no po prostu w akcje związane z obronnością, bo na tym się panowie i panie zarobić powinno dosyć ładnie, no. ChatGPT mówi, że od 200 do 500, nawet do 1000% jest możliwość zarobku po prostu na tej branży. A jest to, jak mówię państwu, no po prostu no, główny sponsor zabawek z piaskownicy się wkurwił i nie będzie sponsorował zabawek z piaskownicy dzieciom z Europy. I dzieci z Europy no, poleciały te się spotkać ze sobą w Wielkiej Brytanii, no i uzgodniły prawdopodobnie, że no, trzeba po prostu się zacząć swoje zabawki kupować, no, albo je samemu robić, nie? No i zaczyna się ruch w temacie, bo będziemy kupować zabawki różnego rodzaju i swoje firemki będziemy prawdopodobnie rozwijać i te zabawki będą coraz, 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 coraz fajniejsze prawdopodobnie i no i zobaczymy, kto lepsze zabawki wyprodukuje, czy my z piaskownicy z Unii Europejskiej, czy Ameryka lepsze zabawki zrobi, czy może Chińczyki ze swojej piaskownicy też powiedzą, że a my też mamy fajne zabawki, no. Albo Rosjanie też stwierdzą, że my też mamy swoją piaskownicę i to jeszcze lepszą, kurwa, zobaczcie, jakie my to mamy zabawki. <laughs> No i szanowni państwo, no, co tu dużo mówić, no ten świat idzie w takim kierunku, że będziemy się bawić w zabawki, no. No i więc jak ktoś teraz chce, to szukamy wszystkich zabawek po prostu, no, firemek, które będą to wszystko działać, produkować w nowych technologiach, więc wszystkie po ręce na podkład i robimy zabawki, żeby się bawić wspólnie w piaskownicy. A więc taką firmą jest MILISYSTEM, tak, to jest MILISYSTEM, no to mówię MILISYSTEM, czy coś tu jest i to Newcone, to dopiero raczkuje, szanowni państwo, to dopiero firemka raczkuje, no, tak jak powiedziałem, no, zostali wygonieni, no mówię, no, Ameryka, główny sponsor zabawek, wygoni wszystkich z piaskownicy, no i dopiero powstają, no, te firemki, które będą produkować jakieś zabawki, no i jedną z tych firemek jest, która będzie produkować różne zabawki technologiczne, to jest MILISYSTEM, no to już tłumaczyłem, no, to jest MILISYSTEM, no malutki system, będą zabawki dopiero produkować, no, dla piaskownicy. A więc no, jakie tu widzę możliwości, no takie widzę możliwości, szanowni państwo, dosyć ciekawie. A więc no, <laughs> spadek <clears throat> może być około 50%. Ja już wcześniej zrobiłem tą analizę, szanowni państwo, no i te zabawki, kurwa, już poszły 10%, 10% z Kalibu Forta już tyle mi urosły akcje, kiedy tam na forum dawałem ten wykres. Gdzie tam? To już więcej urosło, to już urosło 17%, zobaczcie. 17% było najwięcej urosło w tym miejscu. No. Więc zabawki powolutku ceny idą w górze. No i co w tych zabawkach mi tu wyszło? No wyszły takie ceny bardziej dla mnie realne, to maksymalnie to jest cena tak 116%. No a największa cena, jaka mi się udało tutaj wykombinować, to około 600%. Ale zobaczmy, co o tych zabawkach piszę na moim blogu, więc odpalę teraz o MILISYSTEM, to jest ich strona, zobaczcie, to możecie poczytać, MILISYSTEM. No ja tu chcę wejść na moje zabawki, na GPW sobie wejdę, MILISYSTEM poszukam, bo gdzieś mi się zwaliło to, czy jest. O, MILISYSTEM SA mam dodane. Chodzę na MILISYSTEM.
I co tu piszą o tych zabawkach? No, MILISYSTEM to polska firma technologiczna specjalizująca się w zabawkach, w systemach automatyki, elektronice przemysłowej oraz rozwiązaniach dla sektora obronnego i transportowego. Spółka praktykuje zaawansowane systemy sterowania, telemetrii, jakieś monitorowania, które znajdują zastosowanie w przemyśle, wojsku, kolejnictwie i lotnictwie. Więc zobaczcie, firemka nowa jakaś powstaje, to jest w New Connect, to firemka, która będzie próbowała produkować no, dla nas Polaków, no dla tych, co tam bawili się w tej piaskownicy, tam wspólnie, no, ze wszystkimi tam, no, z Niemcami, tam z Belgią, tam nie wiem, Portugalią, czy tam to bawili się razem z piaskownicy, no zabawkami się bawili z Ameryki, no. No ale no, pan Trump no, się wkurwił, zabrał zabawki i chuj, nie ma zabawek, no i teraz trzeba sobie samemu produkować te zabawki chyba, no i taka firma jest jak MILISYSTEM, będzie produkować zabawki i ona powstała w 2013 roku, no więc fajnie, fajnie i no widzicie, dopiero teraz zauważyli, tak, teraz dopiero zauważyli firmę, co produkuje zabawki, jak ich kurwa wygonili z piaskownicy. No i ta firma, szanowni państwo, kapitalizacja ich jest około 50 milionów polskich złotych, no to niedużo, no niedużo, no ale to jest New Connect, firemka taka, więc tutaj proszę ostrożnie sobie kupować, żeby tam nie wpierdolić się, bo może, no mówię, różnie to może być, jakie tutaj możliwości są, no możliwości za miarę to no mają tak, między 50 a 100%, no mają możliwości zyskowe na produkcję zabawek, może tak, może się uda, no, bo no, jak już mówię, Ameryka rozgoniła wszystkie dzieci z piaskownicy, no to co, no to, no. I jak tu co tam mówią, do 2035 roku <coughs> jest taki planowany wzrost <coughs> między 20 a 25% w skali Beauforta. I co tam, co no 2000, tu ma 12, 18 zł, gdzie tyle by planowali przy to, <laughs> gdzie, 12, 16, ludzie, gdzie, kurwa, gdzie? Gdzie w tym roku, gdzie? 600%? Ludzie, gdzie? Jakie wy tu macie propozycje? Ja pierdzielę, gdzie w 2025? No człowieku, zobaczcie, to są prognozy. Dobra, że ja se kupiłem za stówkę, no już tam chuj tam, jak to ma wzrosnąć 2000%, to mi te 2000 zł starczy, no kurczę, człowieku, jak se, no mówię, dziś jak se zainwestuję, to mówię, z tej zabawki to se małego, to sobie w przyszłości kupię czołg, taki na telewizor, no mam taki Grundig telewizor stary, to tam postawię sobie tego czołga takiego. No dzisiaj sobie trochę żartuję, szanowni państwo, z tego wszystkiego, bo to <laughs> no, po prostu, no co nam pozostaje z tego wszystkiego, no, także mówię, no Ameryka rozgoniła dzieci ze piaskownicy, no i chuj, nie ma zabawek, żeby się pobawić, no mówię, wojnę, żołnierzyki, nie ma ani żołnierzyków, ani mówię, ani traktorków plastikowych, ani czołgów plastikowych, nic, to wszystko, kurwa, Ameryka zajebała i nie będzie dawać i tyle, no i tyle, no i.
No i wszystkie dzieci z piaskownicy teraz wspólnie będą sobie produkować. A co? A co? Nim się też należy coś od życia, więc mówię, zaczynamy produkcję swoich zabawek. Więc ta firma MILISYSTEM, to jest ta firma MILISYSTEM, planowane jest 2000% w ciągu 10 najbliższych lat, czyli słuchajcie, no to kurczę, <laughs> no to byłaby sensacja. Sensacja, jak zawsze na tych wszystkich polskich firmach. To fajnie by to poszło, tylko to jest Polska, to jest tylko banan, no banan, słuchaj. Jakby to może Ameryka była, to może w ciągu 10 lat fajnie systemowo by to fajnie by to szło, ale no nie w Polsce, nie, nie. No to jak PKO SA, bank zwykły, kurwa, który od 95 roku, jak kosztowały akcje tam z 20 zł, to dzisiaj może po 40 latach też kupi za 25 zł, tak? Więc no to jest banan, gdzie tu nie wykręcisz takich wyników, no. Więc marzenia z 2000 według systemu wyliczenia tutaj, no czat GPT mi tutaj robi, kurwa, analizy, ale słuchajcie, ten czat GPT to jest taki zajebisty, że on kurwa nic nie umie. Ja muszę nim wszystkie linki podrzucać, wszystkie materiały, ja pierdolę, żeby mi napisał cokolwiek, to żeby napisał, to ile muszę nawrzucać mu tych materiałów i chuj kurwa panie, ja bym sobie sam to zrobił bez tego jebanego czatu GPT. To Ameryka ma kurwa technologię, tu trzeba najpierw nim wszystko powysyłać, żeby z tego uchwyciła jakieś wiadomości. No i tak czy ja nim wysyłam te wiadomości i różne linki, no bo on nie wie, co to jest, co to za firma, o co tu chodzi, nie ma na giełdzie, no kurwa jest na giełdzie, a on mówi, że nie ma na giełdzie, więc mówię, masz dziadu jebanu GPT, zobacz, jest ten link, już widzisz, że jest na giełdzie firma? I myśli, myśli, no tak, już pisze, a bo MILISYSTEM to specjalizująca się w systemie, no wtedy to wie, jeszcze linka dasz do ich strony, to wtedy już załapie, że no tak, no to jest, to jest firma już akcyjna, to tak. Więc czat GPT załapał, kurwa, że to jest firma już akcyjna. No, więc mówię, <laughs> z tym GPT to jest beczka śmiechu mam, ale podoba mi się, bo to fajnie to wszystko robi, więc mówię, w szybkim tempie ja tu wiadomości dla Państwa wysyłam i możecie tutaj sobie przeczytać, a jak coś, <coughs> jeszcze coś więcej, <coughs> to można to sobie wziąć GPT, no. Ponoć jeszcze jest chiński ten model GPT też można robić, na chińskim też ponoć fajny, ale zobaczymy. No co to jeszcze dam dalej o tej firmie? No ja tu nic na razie nie widzę takiego. Może być tu cofka, no cofka, tak tłumaczyłem Państwu. A gdzieś w tym miejscu, teraz gdzieś kupiłem w tym miejscu, też powiem na samym górze, to loto, bo ja nawet się zjebie 50%, to ja sobie dokupię. Już Państwu mówiłem, co 10% dokupuję. A jak będzie szło w górę, to też będę sobie kupował co 10%, idę w górę i się przejmować.
Przejmować się, panie, tam <laughs> robimy interes i robimy życia interes, no tym bardziej mówię, no. Tak jak Państwu tłumaczę, no, nadchodzi ruch w produkcji zabawek, także teraz ruszamy z piaskownicą od ostro i ruszamy, teraz wszyscy będą do swoich piaskownic swoje zabawki robić. O, i to jest teraz się zacznie wszystkie, każdy będzie miał swoje zabawki, ja pierdolę, dobra, to chyba na tyle, wszystkiego Państwu dobrego życzę. A więc jakbyście mieli jakieś fajne nowe firmy, które będą produkować zabawki, czy to francuskie, czy niemieckie, czy portugalskie, czy z Wielkiej Brytanii, to proszę pod filmami pisać, bo teraz mówię moda, IT idzie w pizdu, te wszystkie czaty, sraty, kurwa, to już jest, już teraz to trzeba pozamyśl, pod schody, teraz to idą nowe akcje, nowe możliwości, teraz mówię, idą akcje, jak to mówię, wojenne, te wszystkie akcje, co produkują różne zabawki, do piaskownicy. Teraz to będzie najważniejsze, a nie tam panie, jakieś cudawianki z czatami, sratami, L, I, P, E, T, tam panie. Teraz mówię, ruszają, inna branża rusza i jak co, to zapraszam, abyście państwo mi tam doradzili, w co, jakie akcje, mówię, no mówię, obronne, jakie tam produkujące, czy jedne helikoptery produkują, drugie czołgi, drugie jakieś stalownie, które produkują jakieś komponenty, drugie jakieś tam głowice, drugie armaty, czy tam podfiremki różne, czy elektronikę, no trzecie może od satelity namierzania, no, słuchajcie, to mówię, jedziemy ostro z tematem i mówię, jak ktoś tam jakieś firemki ma, wynajduje, to lecimy z tym o tym, żebyśmy byli pierwsi, którzy już tam sobie już zarezerwują malutkie miejsce, co tam na przykład za te 100 zł, kurwa, kupimy akcje i tak jak mówię, kupimy te akcje, MILISYSTEM, jak to wypierdoli w górę na 2000%, panie, to ja mogę na Marsa bez majtek frunąć, kurwa, tam już teraz to już mi wszystko wisi, ale te 2000% to ja chętnie bym zgarnął jeszcze. <laughs> A więc wszystkiego dobrego, ej Boże, niech tam jadą po te 2000, hej!